Będzie się działo, to mało powiedziane. Królewski Dzień Dziecka w Gnieźnie coraz bliżej. Impreza z tej okazji dla najmłodszych ma się odbyć w tym roku na Placu Świętego Wojciecha.
Dzień Dziecka, pierwszego czerwca i właśnie w tym dniu będziemy też tutaj na Placu Świętego Wojciecha starali się świętować wspólnie z młodymi gnieźnianami, gnieźniankami na Prezydenckim Dniu Dziecka od godziny jedenastej do czternastej. Zapraszamy tutaj właśnie na Plac Świętego Wojciecha. Wiele atrakcji. Wszystko będzie organizowane wspólnie z naszymi instytucjami kultury, to znaczy z biblioteką, z M O K-iem, a także z Gnieźnieńskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji. Współpracujemy z klubami sportowymi i instytucjami. Tutaj oczywiście będą strefy sportowe organizowane przez właśnie gnieźnieńskie kluby, czyli i przez Mieszko, i przez Byczą Akademię, M K K, M K S Urbis, Start Gniezno, też Akademię Karate Samuraj, także Stowarzyszenie Sportów Lotniczych imienia Wszajdy, więc także tutaj instytucje takie jak Świetlice Środowiskowe i Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska. Cieszę się też, że udało nam się pozyskać nowych sponsorów. Tutaj będzie też sponsorem gospodarstwo rolne w Żydowie, a także przedszkole Mali Mistrzowie. Także zapraszamy wszystkie dzieci. Tak jak powiedziałem, szereg atrakcji, między innymi dmuchane zamki, strefy sportowe, także będzie można zdobyć certyfikat księcia, księżniczki. Trzeba będzie pozbierać po prostu pieczątki z wszystkich stanowisk, które tutaj będą, a myślę, że rodzice też skłonią się do tego, że, że każda księżniczka, każdy książę będzie mógł w domu mieć troszkę przez tydzień luzu od sprzątania na przykład swojego pokoju, więc będzie też możliwość, aby przy-, zapraszamy, żeby przyjechać rowerem, bo też będzie wyzwanie rowerowe. Także serdecznie wszystkich zapraszamy, rodziców z dziećmi tu właśnie na Plac Świętego Wojciecha pierwszego czerwca od godziny jedenastej.
Zaczynamy dwudziestym ósmym przeglądem piosenki przedszkolaka. To jest wojewódzki przegląd. Uczestniczymy od lat i chcemy właśnie zaprezentować w ramach tego Dnia Dziecka te talenty. Pięć osób będziemy, albo pięć, pięć naszych delegatów, których wybierzemy, będzie nas reprezentowało później szóstego czerwca na przeglądzie w powiatowych eliminacji w Rogoźnie, a piętnastego czerwca w Koziegłowach w Ośrodku Kultury odbędzie się finał wojewódzki. Mam nadzieję, że z uczestnictwem również naszych osób, które tutaj wybierzemy w ramach Dnia Dziecka. Profesjonalne jury, które powołaliśmy, to będzie pani Agnieszka Żółtowska, która jest wykształconym muzykiem w Akademii Muzycznej w Poznaniu, ale też prowadzi liczne zespoły u nas w M O K-u, więc od tej strony formalnej jak najbardziej przygotowana osoba. Drugą Członkiem naszego jury będzie pani Sonia Wróblewska, która współpracuje na co dzień z Domem Tęcza. Chcieliśmy też dosyć szeroko tutaj pójść, żeby nasi eksperci jak gdyby od różnych form też nie wykluczających nikogo, mieli tutaj no, bardzo profesjonalnie przygotowaną swoją ocenę. Stąd te dwie osoby chcemy pokazać. Oprócz tego nasze zespoły artystyczno-muzyczne, które w MOK-u funkcjonują. To jest też taki okres, kiedy podsumowujemy nasz sezon. No a jako ośrodek kultury przygotowujemy odrębne również stoisko w duchu historycznym, historyczności średniowiecznej. Będzie to dosyć szerokie spektrum plastyczne. Chcemy tutaj nawiązać do pewnej tożsamości związanej nie tylko z koronacją, ale z tym, co funkcjonowało w wiekach średniowiecznych w Gnieźnie jako pierwszej stolicy Polski.
Jako Gnieźnieński Ośrodek Sportu i Rekreacji też przygotowaliśmy dużo e, gier i zabaw, przede wszystkim no, dla dzieci konkurujących w różnych, jakby to powiedzieć, no, zabawach związanych z ruchem, z ruchem, tak żeby ta, jakby to powiedzieć, Dzień Dziecka też był aktywny, tak, i też będą zbierały różnego rodzaju, no, czy pieczątki, tak, i za to gdzieś tam będą też brały udział w tym głównym konkursie e, tak zwanego certyfikatu Księżniczki i Króla.
No, powiedzmy, jakie konkurencje zaproponujecie?
Konkurencji to będzie tam sporo po prostu w tym, tym całym, jakby to powiedzieć, wachlarzu po prostu gdzieś tam i tak przeciąganie na przykład liny, yy, zabawy sprawnościowe, czyli gdzieś tam przez jakieś pachołki, zabawę na czas, mierzenie po prostu, yy, zabawę też jakoś tam z piłką po prostu, czy, czy, czy nożną, czy ręczną, po prostu też te rzeczy koszykówką. Tam te wszystkie rzeczy, dyscypliny, które kluby sportowe też będą miały, to te dzieci też będą również uczestniczyły w tych wszystkich atrakcjach.
Biblioteka Publiczna Miasta Gniezna też idzie takim tropem ruchowym i sportowym, tylko wiadomo, że u nas dominuje nie kultura fizyczna, tylko kultura literacka i czytelnicza. Więc zapraszamy małych czytelników, małych gnieźnian, dzieciaki do Królewskiej Biblioteki. No i tak, też będziemy trochę ruchu mieli, bo będzie trzeba ruszać głową i będziemy też trenować małą motorykę, czyli na przykład rękę. I przygotowujemy taką pracownię skryby, gdzie będzie można wykaligrafować inicjał słowa Gniezno, czyli tą literę G. Ten inicjał, no to jak pamiętamy z tych ksiąg średniowiecznych, albo gdzieś widzieliśmy, to są te kolorowe litery, takie z ornamentami, więc coś takiego dzieciaki będą mogły zrobić w, tej, w tym skryptorium. Oprócz tego taki hit tego roku nasz, czyli ta zabawa w kamyczki. Królewskie kamyki zwykle u nas są na różnych warsztatach, ale tym razem chcemy przygotować takie, żeby dzieciaki mogły sobie stworzyć takie amulety średniowieczne. To były takie artefakty synkretyczne, czyli takie łączące trochę wątki chrześcijańskie i pogańskie, czyli takie magiczne przedmioty i dzieciaki będą mogły sobie to Pokolorować, zabrać ze sobą oczywiście. Można je też zostawić w przestrzeni miasta, czy w ogóle gdzieś poza i one też, też do tej zabawy kamyczkowej się nadają. Mamy też coś dla miłośników literatury Umberto Eco imienia Róży, bo przygotowaliśmy trochę takich zagadek, tajemnic dotyczących Gniezna, taka krzyżówka gnieźnieńska, więc będzie też to. No i oczywiście nie może zabraknąć pojedynku rycerskiego. My jesteśmy pacyfistycznie nastawieni, więc to będzie pojedynek rycerski na słone paluszki. Więc nie będziemy kruszyć kopii, tylko słone paluszki. No i oprócz tego na koniec będzie można sobie zrobić selfie z królem Bolkiem.
Organizatorzy, jak zapewniają, są przygotowani na każdą ilość dzieci, dla których nie zabraknie ani miejsca, ani słodkości.